Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam Was wszystkich w kolejnym odcinku Duchowego Przewodnika. Dzisiaj i w najbliższych odcinkach skupimy się na drodze krzyżowej, która prowadzi nas przez mękę i cierpienie samego Jezusa Chrystusa. Ta droga nie tylko jest historią Jego męki, ale także stanowi niezwykłe źródło inspiracji i przewodnictwa w naszym duchowym życiu. Droga krzyżowa staje się więc przewodnikiem dla naszych duchowych podróży, a dziś przyjrzymy się wartościowym cnotom, które niejako świecą poprzez mękę naszego Pana Jezusa Chrystusa. To przez Jego cierpienie możemy odnaleźć drogę do wzrostu duchowego i dostrzeżenia cnót, którymi powinniśmy się kierować w duchowym życiu. W pierwszej stacji Drogi Krzyżowej Jezus staje przed sądem, gdzie zostaje niesprawiedliwie osądzony i skazany na śmierć. Ta scena jest pełna dramatu i niesprawiedliwości, ale również ukazuje nam ważną cnotę życia duchowego – sprawiedliwość. Gdy Jezus stoi przed swoimi oskarżycielami, zachowuje godność i spokój. Mimo niesprawiedliwego wyroku nie płacze, nie protestuje, ale godnie znosi swoje cierpienie. To pokazuje nam, że prawdziwa sprawiedliwość nie zawsze zależy od tego, co ludzie mówią czy robią, ale od naszej postawy wobec Boga i Jego prawdy. W tej pierwszej stacji Drogi Krzyżowej uczymy się również, że sprawiedliwość wymaga od nas zachowania wierności Bogu i Jego przykazaniom nawet w obliczu trudności i niesprawiedliwości. To także wezwanie do odwagi w stawaniu w obronie prawdy i godności człowieka, nawet gdy świat wydaje się być przeciwny. Każdy z nas może znaleźć się w sytuacji, gdzie musi podjąć decyzję, czy pozostać wiernym swoim zasadom, przekonaniom, nawet jeśli jest to trudne. Niech więc ta pierwsza stacja Drogi Krzyżowej będzie dla nas inspiracją do wyróżnienia się w życiu duchowym poprzez prawość, godność oraz odwagę.
W drugiej stacji Drogi Krzyżowej widzimy, jak Jezus bierze na swoje barki ciężar krzyża. Ta scena jest również pełna symboliki i pokazuje nam istotną cnotę życia duchowego, cnotę męstwa. Gdy Jezus przyjmuje na siebie krzyż, nie robi tego z narzekaniem czy żalem, ale z pełnym oddaniem i determinacją. Mimo ciężaru, który niesie, pokazuje nam, że prawdziwe męstwo polega na odwadze w obliczu cierpienia oraz trudności. Ta stacja Drogi Krzyżowej uczy nas również, że męstwo nie polega jedynie na bezmyślnym działaniu czy unikaniu strachu, ale na gotowości do działania zgodnie z wolą Bożą, nawet gdy jest to trudne. Męstwo to również umiejętność podjęcia ciężarów życiowych z determinacją, z wytrwałością, mając nadzieję również na pomoc Bożą. Patrząc więc na Jezusa, który bierze na swoje barki krzyż, możemy odnaleźć inspirację do pokonywania własnych trudności i stawiania czoła wyzwaniom życia z odwagą i zaufaniem w Bożą opiekę. Niech więc ta druga stacja Drogi Krzyżowej będzie dla nas przypomnieniem o potrzebie męstwa w naszym życiu duchowym. Męstwa, które rodzi się z wiary, nadziei i miłości, jaką darzymy Boga i bliźnich. Wartościowe cnoty życia duchowego, które w pełni przejawia Jezus w swojej męce, mogą stać się dla nas inspiracją i przewodnictwem w naszym własnym życiu. Sprawiedliwość więc zachęca nas do trzymania się prawdy i uczciwości nawet w obliczu niesprawiedliwości, podczas gdy męstwo daje nam siłę i determinację do stawania czoła trudnościom i cierpieniu. Niech te cnoty będą dla nas drogowskazami na naszej drodze duchowej, prowadzącymi nas ku większej bliskości z Bogiem i bardziej pełnemu życiu zgodnemu z Jego wolą. Moi drodzy, jeżeli nasze spotkanie było dla Was cenne, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji kanału i włączenia dzwoneczka, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Dziękuję za to, że jesteście, za każde Wasze wsparcie, za każdą modlitwę. Niech Bóg Wam błogosławi na każdym kroku Waszej drogi ku sprawiedliwości i męstwu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.